Hej, hej, z tej strony cwircwiru, Warcraft 3 Reforged, rozdział 5 prologu, odliczanie przed zagładą. Blask słońca wita Thralla i jego towarzyszy, gdy wynurzają się z podziemnego leża morskiej wiedźmy i wracają na powierzchnię. Jesteśmy tak blisko Kalimdoru, tak. Ta mapa jest całkiem wierna do tego, jak ten świat teraz wygląda. Nie widać co prawda niektórych kontynentów, które jeszcze nie zostały odkryte, ale jest całkiem spoko. Dobra, lecimy.
Lądolubni, wymordowaliście moje sługi i zbrukaliście moje sanktuarium. Teraz za to odpowiecie. Zatopią was wściekłe fale!
Już dosyć istot złożono ci dziś w ofierze, wiedźmo. Wracaj w głębiny, gdzie twoje miejsce.
Dobrze więc, zdecydowałeś. Oddychaj głęboko. To twoje ostatnie hausty powietrza.
Wow! Wszystko płonie.
Wreszcie wróciliśmy w miejsce, gdzie zeszliśmy na ląd.
Wodzu, pod twoją nieobecność doszło do wybuchu wulkanu. Cała wyspa tonie.
Ile jeszcze potrwa naprawa okrętów?
Jest już na ukończeniu, wodzu.
Musicie się pośpieszyć. Będziemy mieć tu towarzystwo. Brońcie okrętów za wszelką cenę!
No dobra, i to jest ostatni tryb rozgrywki, który mamy w prologu, a który będzie nam towarzyszył podczas gry.
Jestem wodzem hordy.
A musimy wytrzymać jakiś tam czas. Czy mamy jakieś dodatkowe misje? Tak, mamy. Dobrze. Więc na razie poczekamy, aż nas odwiedzą.
Tak.
Tutaj nagi.
Ondabu.
Najlepiej wszystkie sobie ulepszenia porobić.
Ej, a gdzie pozostali? Poszli za tobą?
Oj, co się stało? Uratuj trole, aby zyskać posiłki. Dobrze, zaraz tam pójdziemy. Widzę, że tu mamy sklep. Tak, jest sklep, spoko. Dobra. Zrobimy trzech tych jasiów, niech się tu ustawią.
Za honor.
Dobra, idziemy zobaczyć, co tu się dzieje.
Tak.
Wilki.
Ondabu.
Badania zakończone.
Kozak od razu poleciał bić trala. Rozwiązania na takie mapki są dwie.
Za honor. Brak miejsca w ekwipunku.
Znaczy dwa rozwiązania są. Mógłbym to w sumie sprzedać.
Ondabu.
Albo siedzimy, czekamy, bronimy się faktycznie przez ten czas.
Gotów do pracy. Czego chce?
Albo idziemy i lejemy na ryj przeciwnika. My zobaczymy jeszcze, co będziemy tutaj robić. Na razie na spokojnie musimy się
Dobra, dobra.
Atakują nasze miasto!
rozbudować.
Gotów do pracy.
Z tej strony przyszli. No dobra.
Za honor.
O.
Słyszę twoje wezwanie.
Tak, musimy sobie ulepszyć wszystko jak najbardziej.
Gotów do pracy.
Dobra, ty też zrób legowisko. Tutaj.
Ja to zrobię.
Ty też by się przydało, żebyś zrobił legowisko tutaj. Mhm.
Praca, praca.
Alright. Najpierw trolle ogarniemy. Skoro jesteśmy z tej strony, to przejdziemy tutaj.
Mamy mało cajtu.
Caj tu mamy mało.
Badania zakończone.
Dobra. Niech ci będzie, Jasiu.
Gotowe. No.
Atakują nasze miasto!
Gdzie? Znowu? Boże, co za uparte szmaciarze.
Za honor.
Coś trzeba zrobić?
Co mam w tych skrzynkach tak w ogóle? O Jezu, patrzcie, jaki peon to jest dobry wojownik.
Badania zakończone.
Aż 3 uderzenia na jedną skrzynkę, nice.
Spróbuję. Gotowe.
Atakują nasze miasto!
Boże, co za uparciuchy.
Hmm?
Idź na O nie, głupi pomysł, głupi pomysł, bo mnie zaatakuje.
Nie ma sprawy. Gotowe. Ja to zrobię.
Dobra.
Nikt nie przeżyje. Lok na rok!
Wiązka drewna, pięknie. To nam się przyda akurat.
Ondabu.
O kurde, spoko.
Tak.
Brak miejsca w
Mikstura many.
Czego chce?
Idź tutaj naprawiać. My jeszcze legowiska musimy pobudować.
No.
Dobra, ty sobie tutaj stój, będziesz naprawiał też.
Coś trzeba zrobić?
I ty budujesz legowiska.
Tu nie można budować. Dobra, dobra.
Wszystko można, ziomek, wszystko można.
Za honor.
Dobra, my lecimy tu.
Badania zakończone.
Tu mamy jednostki, i tu mamy jednostki, i tu są wojownicy.
Wiecie, jak wydostać się z wyspy?
Więc postawimy to tu. Będziemy zaraz sobie robić rzeczy. To też się przyda po jednym, tu się ulepsza jeszcze z dwóch jeźdźców jednego.
Badania zakończą, trzeba więcej złota.
Może być jeden.
Jestem wodzem hordy. Za zgładziciela!
Mhm.
Nadszedł twój czas.
Ta wyspa szybko tonie. Idziemy za tobą, Manów!
Chodźmy zobaczyć, co się wydarzy, jak pójdziemy tutaj, co?
Gdzie mam iść?
Oj, nie, nie, nie.
Gotowe.
Fuck you.
Atakują nasze miasto!
Kogo mam zabić?
Jesteśmy atakowani!
Gotów do jazdy.
Ziemię ogniu! Wysłuchajcie mego wezwania.
No i pięknie.
Coś trzeba zrobić?
Pomścić Zul'jina!
Mhm.
Nie ma sprawy.
O kurde.
Co?
Idź to zabijaj.
Tak, wodzu.
Czego chcę?
Ej, on wlazł do środka. <laughs>
Hmm? Praca, praca.
O nie, zepsuje mi legowisko, nie! Fucking! Muszę odbudować nowe. Wieżę mi rozwalili. Co za mędy.
Atakują nasze miasto! Oddam życie za hordę.
Tak, zaraz ja zaatakuję ich i zobaczymy, czy będą tacy cwani.
Tak.
Dobra, proszę państwa, wy mi tutaj powinniście robić patrol. Odtąd dotąd.
Mądry plan.
No.
Nie, nie zbudowałeś jednak tego legowiska, bo ci znowu zepsuł, biedulku.
Nie ma sprawy.
Ondabu.
Gdzieś tu musi być obóz tych cweli.
Za honor. Za honor.
Hmm?
Oddam życie za hordę.
Praca, praca.
Jak mogę ci służyć?
No po prostu podzielimy was na grupę.
Co mam robić?
W czym mogę pomóc?
Stoicie tu. Pięknie. O, takie coś mi się podoba. Tak możemy zrobić. Jeszcze ze dwóch się patrzy. O, tutaj ulepszonko sobie
Czego chcę?
Ulepszenie gotowe.
pacniemy. Ty tu stój. Ulepszenie mamy zrobione. Ich możemy jeszcze ulepszyć. Trochę kosztownie. Talizman uników. To pewnie wolę to niż ten.
Gotowe.
Tak.
Odłóż to tu.
Ondabu. Jestem wodzem hordy.
A i talizman uników. Pięknie. Teraz zobaczmy, co słychać u Nag, które na pewno gdzieś tutaj są.
Za honor. Atakują nasze miasto! Ondabu. Oddam życie za hordę.
Na luzaku.
Tak.
Sami sobą się zajmują i to jest piękne. Kurde, ale tu wilków?
Tak.
Gotowe.
Ondabu.
Wow, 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 wow. Znowu sobie zaznaczyłem.
Próżny wasz trud, Londologuni.
O, o.
Mrok głębin to jedyne, co was czeka.
Wracamy, panowie, wracamy.
A my pomagamy.
Mam pomóc?
Cholera, no. Serio trzęsienie ziemi rzuciła?
Oddam życie za hordę.
God damn it.
Coś trzeba zrobić?
No, bez sensu, tu już nie wracajcie, ona tu umrze. Bye bye. Gdzie mamy tu?
Trza nam więcej legowisk!
Leczących to by się...
Jesteśmy atakowani!
Ach.
Wasza wiedźma was nie ochroni!
O, szlak. Hej, hej.
Badania zakończone. Jesteśmy atakowani!
Dobry wybór, Manu.
Za honor! Atakują nasze miasto!
Co oni tu mogą, stary? Co oni tu mogą?
No, gotowe.
My sobie naprawimy wieżyczki wszystkie.
Dobra, dobra. Czego chcę?
Spokojnie się odbudujemy pięknie.
Czego tam?
Tak, no i spoko. A tutaj wejdziemy i w tyłek. Czy już wszystkich uratowaliśmy? Tak, możemy wjeżdżać. No i dobra. Level up. Trzęsienie ziemi, bardzo mi się to podoba, bardzo pomysłowe.
Ondabu.
Przydałoby się jeszcze jednostek trochę narzucać sobie, co?
Dobra, dobra.
Dobra, budujcie legowiska.
Atakują nasze miasto! Jesteśmy atakowani! Trzeba więcej drewna!
Fuck me.
Za honor!
To są pułapki paraliżujące, ale bieda.
Atakują nasze miasto! Jesteśmy atakowani!
A ja myślałem, że oni mi
Słyszę twoje wezwanie.
pomagają, w sensie leczenia znaki to są.
Gotowe.
Oszukali mnie.
Gotowe.
Tak.
Gotów do jazdy.
Tutaj pięknie rozwalimy sobie budynek.
No.
Aha.
Mam pomóc?
Znaki leczenia są dopiero od następnego poziomu. No tak.
Tak, wodzu?
Gotowe.
No akurat. Śmigać tam na górę, panowie. Wyśmigać tu.
Coś trzeba zrobić?
Sobie zaraz to naprawić. Najpierw trzeba drugą postawić. I legowiska lecimy dalej.
No.
To chyba maks jest do 90, więc...
Wkrótce te ziemie zostaną pochłonięte przez fale. I wszyscy poczujecie chłodny uścisk morza.
Ty se możesz pogadać.
Już się robi.
Bierzmy się do roboty.
Żegnam panią.
Wodzu, potrzebujemy więcej czasu na dokończenie napraw.
Mam jeszcze 10 minut, Boże, luzik. Może zdążę ją zabić całkiem. To było spoko.
Jestem wodzem hordy.
No i pięknie.
Coś trzeba zrobić?
Mhm. Możesz chyba... Legowisko ostatnio buduje się tutaj. To idź naprawiać to.
Ja to zrobię.
Ten skończy budować, to sobie pacniemy tutaj drugą wieżę.
Gotowe. Czego chcę? Gotowe.
Pięknie. Znowu, o kurde.
Atakują nasze miasto! Czego chcę? Jesteśmy atakowani!
Duchy są niespokojne. Ondabu. Tak.
Chyba damy sobie radę z nimi, co? Okej, tutaj trochę ciężko się zrobiło.
Kieruj mną.
Trzeba więcej drewna!
Czemu ja nie mam drewna?
Jesteśmy atakowani!
Damy sobie radę z nimi? Pewnie, że sobie damy radę. Buduj wieżę. A, nie mam drewna, no tak. Ja damn it. To będziemy mieć stąd drewno zaraz.
Gotów do pracy.
Bierzmy się do roboty.
Za mało many.
Lecimy dalej, panowie. No nie ma co spać, trzeba ich dojechać wszystkich. Fajnie było skończyć to wszystko przed
Za honor.
Gotów do jazdy.
czasem. Ale oni tak szybko wytwarzają te jednostki, że masakra.
Jesteśmy atakowani!
Gotów do pracy. No.
No, rób tam drewno, ziomek.
Gotowe.
150 aż, mon dieu. Pyk.
Praca, praca.
Ile na to drewna potrzeba? 80 aż, Boże.
Gotów do pracy.
Jestem wodzem hordy.
Czego chcę?
Dobra.
Jesteśmy atakowani!
Bierzmy się do roboty. Za honor.
Nie ma czasu. 8 minut nam zostało tylko. Come on. Damy radę, tralu. Dobra, potrzebujemy raz, dwa, trzy jednostki sobie dodać.
Tak, wreszcie.
Raz, dwa i trzy.
Koniec jest bliski.
I do jedyneczki.
Ale wasza śmierć to dopiero początek.
Lecimy.
Niedługo wszyscy lądolubni spoczną w podwodnym grobie.
O, znowu ona przyszła. O kurde, trochę zaczyna nas tu klepać. Brak kosztów. <laughs> O fucking.
Jak mogę ci służyć?
Jesteśmy atakowani!
Gotowe.
Jestem wodzem hordy.
No, tak trochę dostaję w ciry chyba, nie? Czy mi się wydaje? Dobra, w razie czego wracajmy tam.
Za honor.
Jakbym miał więcej drewna, to bym mógł zrobić więcej jednostek.
Jesteśmy atakowani!
Się patrzy, zdecydowanie więcej się patrzy potrzebujemy. O, spoko.
Bierzmy się do roboty. Duchy są niespokojne.
No leją nas trochę.
Czego tam?
Wy tu zostajecie i wy tu zostajecie.
Jesteśmy atakowani!
Ty robisz wieżę, chłopaku.
Coś trzeba zrobić?
Gotów do jazdy!
Ja to zrobię.
Bardzo ładnie.
Oddam życie za hordę. Duchy są niespokojne.
Powiedz tylko słowo.
Pięknie.
Jestem wodzem hordy. Bierzmy się do roboty.
No robię co mogę, ale oni tak wolno biegają. Może jak sobie ulepszę trochę te rzeczy bombą, żeby robić. Powinno być spoko wtedy.
Coś trzeba zrobić?
80, jak zwykle. Dobra, zbieraj drewno, a jak coś to...
Nie ma sprawy.
Oddam życie za hordę.
Jesteśmy atakowani!
No i pięknie.
Tak.
Lecimy.
Zadania zakończone.
Dać panowie, dawać, bo tu nie ma czasu. A wy się zwiedzacie tutaj. Głupki.
Pomścić Zul'jina!
Coraz mniej mam tych jednostek.
Kogo mam zabić?
Gotowe.
Tak.
No wszystkich zabijaj.
Jesteśmy atakowani!
Czy dotarły posiłki w końcu?
Ondabu.
Atakują nasze miasto!
O, fucking.
Badania zakończone.
Mam pomóc?
Dobra, chyba sobie damy tutaj radę. Tu się wyleczymy.
Życie za hordę.
Bingo!
Pięknie.
Atakują nasze miasto!
No, z drugiej strony też zajebiście.
Czego chcę?
Słyszę twoje wezwanie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ile leczonko od razu robimy tutaj? Pyk.
Już się robi.
No.
I pyk.
Praca, praca.
Jeszcze tylko trochę, wodzu. Okręty są już prawie gotowe.
O nie, ta szmaciura się wskrzesiła. Kończą mi się jednostki, not good.
Jesteśmy atakowani!
Duchy są niespokojne.
Uciekajcie. Uciekajcie! <laughs> Uciekamy.
Za honor. Tak.
Fuck. No to nie uda mi się rozwalić ich bazy. Za mało jednostek mam. Jak się trzeba bronić, to się jednak trzeba bronić.
Jak mogę ci służyć?
Chociaż teraz, jak zostały 4 minuty, myślicie, że mogę zaryzykować?
Słyszę twoje wezwanie.
I się przegrupować.
Oddam życie za hordę.
Dobry wybór, Manusz.
Tak jest.
Badania zakończone.
Czego tam?
Albo wiecie co? Wszyscy wracajcie do bazy.
Jak mogę ci służyć?
I z bazy pójdziemy od dołu na nich. Pięknie, ćwir, ty to jesteś mądry.
Trzeba więcej złota.
Jak to? Ja nie mam złota?
Mam pomóc?
To aż to szok.
Gotowe.
Mam pomóc? Jak mogę ci służyć?
Czego chcę?
Oddam życie za hordę.
Dobra, dobra.
Tak?
Słyszę twoje wezwanie.
Ziemio ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
Tak. Gotów do jazdy.
Tak, wodzu. Jestem wodzem hordy.
Tak, tak, jesteś wodzem hordy. Mhm. Lecimy tutaj w takim razie, wodzu hordy.
Ondabu.
3 minuty, damy radę.
Pomścić Zul'jina!
Za honor.
Wjeżdżamy im w tyłek. Mhm. I na górę tutaj. Tup, tup, tup.
Ondabu.
Bo nie było jakbym więcej hajsu i żeby jednak dalej robili mi...
Co mam robić?
Czego chcę?
Oj.
Tak, wodzu?
Tak.
Tutaj z rogu jest jeszcze jeden ich obóz i tam i wjechałem w dupę.
Atakują nasze miasto!
Pierdolcie to. Znaczy, no, zostawcie to. <laughs> Och nie.
Jesteśmy atakowani!
Atakują z każdej strony. Ojej, chłopaki, uciekajcie. Nie? To umrzyjcie tu.
Słomu!
Mhm.
Oddam życie za hordę!
No nie, no czemu oni mi niszczą moje wieżyczki, ja je tyle buduję.
Coś trzeba zrobić?
Mamy, jest takie.
Tu nie można budować.
2 minuty nam zostało, żeby się tu bronić na miejscu. Ale zjeb.
Jesteśmy atakowani!
Zaraz im pomożemy, tylko tych musimy się pozbyć, wiecie. Jest taka tendencja, że im mniej czasu zostaje, tym bardziej są zwiększone ataki na bazę, nie?
Tu nie można budować.
Niestety. O, świetny pomysł.
Czego chcę?
Wspomniałem o tym.
Nie ma sprawy.
Rzeczka 1.
Jesteśmy atakowani!
No lecimy tam przecież.
Czego ci trzeba?
Kryształ Saj Poznachora?
Powiedz tylko słowo. Tak, wodzu?
Aha, to tylko wy zostaliście już, okej. Ta linia wroga ostra. Wjeżdżamy.
Za honor.
Minuta 57. Nawet jak nam wjadą teraz w bazę, to je nie zniszczę, więc po prostu idziemy na żywioł. Damy radę. Przynajmniej powinniśmy.
Ondabu.
Come on, feel the noise, bitches.
Kończy się złoto w naszej kopalni.
Uuu, to niedobrze. To akurat zły znak, jeśli nam się kończy złoto.
Czego ci trzeba?
Atakują nasze miasto!
No to niech zaatakują, no co zrobię.
Gotowe.
Już nic więcej nie wymyślę tak naprawdę.
Ondabu.
No.
No.
Ja to zrobię.
Tak?
Atakują nasze miasto!
Loktar!
Czego tam?
Jesteśmy atakowani!
Tak. Za honor.
Za honor. Fuk. <laughs> O, ty wystarczy, żeby się obronić tutaj.
Oddam życie za hordę!
Pięknie. Kto jest teraz taki mądry wiedźmo, co? Jakbym miał jeszcze 10 minut, to bym cię rozjechał. Tylko raz musiałem się przegrupować.
Nie odstępujcie, moi wojownicy!
Ej, co jest?
Wolność jest blisko!
Pewnie, że tak. Przecież właśnie uskuteczniam wolność. O, o.
Atakują nasze miasto!
Za honor.
Not good.
Oddam życie za hordę!
A, teraz atakują nas z każdej strony. Standard.
Jesteśmy atakowani!
A nie, z tej nie zaatakują, bo <laughs> rozwaliliśmy im jedną bazę. <laughs> Wracać, panowie, wracać.
Tak.
Atakują nasze miasto!
17 sekund.
Gotowe.
I tak umrze, ale beka. <laughs> Loser.
Jesteśmy atakowani!
Czego chcę?
A nie, jednak z tej strony też nas zaatakują.
Zul'jina!
Czyli nieważne, ile im baz rozwalimy, i tak nas zaatakują z każdej strony. Co za mędy.
Atakują nasze miasto! Jesteśmy atakowani!
No i co? I tak wygraliśmy.
Płyńcie, lądolubni, uciekajcie! Mroczna fala wszystkich was wkrótce pochłonie, a gdy nadejdzie, nie zdołacie się przed nią ukryć.
Wow, to był złowieszczy śmiech dopiero.
Nie mam pojęcia, o czym mówiła wiedźma. Wiem jednak, że nie tu odnajdziemy swe przeznaczenie. Skierujemy nasze okręty do Kalimdoru. Tam dowiemy się wreszcie, co zgotował nam los.
To prawda, dowiecie się. Prolog skończony, proszę państwa. Tak, dzisiaj krócej, bo to jest ostatni etap prologu. Następny zaczniemy kampanię ludzi. Tak, bardzo fajna jest, więc jak się podobało, to lajkujcie, udostępniajcie, po więcej subskrybujcie i buziaczki, papatki. Wszystko pod kontrolą. Sanepidu.